Nam by się nam przydało troszeczkę, chłopie, gear maxing człowieku zrobić.
No tak.
Babka strzelają. Mamy, chłopie, jedną szansę.
Jakoś zrobię.
O, wa- czekaj, bo ja to zniszczę przez przypadek. O fuck.
Fuck. A tepnij się do mnie.
Czekaj. Tak nie mogę.
Jesteś za daleko, nie tepaj się, nie tepaj się, nie tepaj się.
No właśnie o to mi chodzi. Chodź tu do mnie, bo ja... Ja zdedam, pozdro. Ja jestem dead.
Tepnij się teraz, tepnij się, tepnij.
Jestem dead!
No co?
Ja idę do dżungli teraz, żeby zrobić y, Grass Blade'a.
Chyba.
Samo...
Muszę się zesrać na kwestię.
Aha, Summoner to jest takie gówno, chłopie. Magina grasz pod Summonera. To
No to jest Summoner, to jest ten.
jest, chłopie, dla retard, chłopie. Dla to jest...
Najbardziej skill klasa.
Co?
Najbardziej skill klasa.
Pewnie ta. Pewnie ta, chłopie, siedzisz sobie i nic nie robisz, chłopie.
No.
I hops, i hops, i hops do dżungli.
No pewnie tak. Czemu kurna gra jest na latającej wyspie?
Czemu Cool Guy jest na latającej wyspie? Mam. Blade of Grass. O jest! Chodź, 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 chodź. Jestem już. Masz, możesz go respić? No dawaj, to resp, resp, resp.
Chyba się uleczę. Czekaj, kurde.
Dawaj.
A!
Dawaj! Dawaj! O, okej.
Oj, oj, oj.
Jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze. Jest, ba- jest źle, jest źle, jest źle.
Ja ginę, ja ginę.
Spokojnie, ja to mam, ja jestem... Ja jestem... Ja jestem Sigma. I...
Jest! Jest! Jest!
Co jest?
Mamy pylon? Pylon, tak?
Nice.
Painter jest useless. Painter, Painter jest useless.
Jaki painter jest useless? Paint. P, co ty?
Jeszcze zoologiczka jest useless. A nie, bo ona ma giatem tam zostawiamy.
No bo... No. Dobra, trzecia próba. Dobra, od czego ja...
Ciężkie opie to jest.
Ja nawet nie wiem, od czego ja dostaję tak trochę. Ale spoko, nie?
To strzela jakimś gównem.
Okej.
Okej. Okay.
Ja teraz przeżyć. O. Aha. Uuu, da, ten pylon jest niesamowity.
Bo jak najbardziej safe może być.
Dawaj. Nie, ja tam mam dobrą broń, nie wiem jak ty.
Ja nie wiem, jak cię obserwowałem, to nie wiem, czy to tam dużo biło, ale...
Jak ja mam się przed tym wszystkim obronić, no? Co jest?
No właśnie nie wiem.
No co jest?
<laughs>
A teraz, teraz już to robimy, mi się zdaje. To jest już ta próba.
To można w jednym miejscu, żeby już mnie sfulboksował, no.
No to jest nierealne. Dobra, dawaj.
Dobra, gites.
On się opie teraz bać powinien, mimo.
Ja też, ja miałem stopę, nie? Ja bym się uleciał, ale się boję ciebie zostawać.
No ja zadam.
Ja też, ja mam sześćdziesiąt H P.
No to się ruszaj. Ruszaj się, ruszaj się!
No nie mam jak wyjść, chłopie, no ty debilu.
No ruszaj się! No mów! No <laughs> ruszaj się!
No nie mogę wyjść, chłopie.
No się ruszaj!
No znowu mnie sfulboksował.
Za chwilę opie Torch Goda wezmiesz, opie.
<laughs> Nie.
<laughs> Boga pochodni brat za chwilę wezmę. Zabić mnie.
No też możliwe, nie?
Ale jakim cudem opie? Co jest no?
Ja takim...
Jesteś dead.
Kiedy żyjesz?
Jesteś dead.
No kiedy się respisz, no czy...
Ja może bym akurat...
Chyba odkryłem taktykę. Mogę się tepnąć, uleczyć, czy nie za bardzo?
No ja...
A nie, dobra. Nie trzeba. Bo jest lepiej niż tą próbą. Przynajmniej ja go rozumiem.
Znaczy, no ja nie, mo ja nie mam jak inaczej tego robić, nie? No.
Dostanę chłopie zaraz.
Dobra, może za pomocą łuku się lepiej będzie. Będzie. No dawaj. Teraz jestem gotowy. No raz. A czekaj tylko. Pochodny. Groby.
Ja robię no hita. Ulecz się, ulecz się, ulecz się! Ojej, oj. Uleczę się, leczę się, leczę się, halo. Leczę się.
Idź się leczyć, idź się leczyć, idź się leczyć. Idź się leczyć!
Idę. Żyjesz, żyjesz?
Spokojnie. Co jest?
Srana ci kulkami chyba. Ulecz się, ulecz się, ulecz się, ulecz się.
Nie zdążyłem. I chyba ta, ta próba już będzie wygrana, mi się zdaje.
Chyba ta. Jak nie będzie głupich błędów. Chyba się uleczę. Lecz się.
Idź się leczyć, idź się leczyć. Dobrze. Spokojnie, jestem lepszy. Ło!
Ile tych chłopie tych nigerów tu jest?
O! Zadałem. Uciekaj, musisz przejść trzydzieści sekund, dawaj, dawaj, musisz to zrobić. Musisz. Wstawaj.
A, a!
Da dawaj.
Zrobię traveling mercha tylko.
Spokojnie, jestem lepszy, ja ci mówię. Ło!
Dobra. Sparta, kurna. Sparta, kurwa. Jest dedam.
Tak blisko. Jest tak blisko.
Dedam.
<laughs> Nie dedaj, nie dedaj, nie dedaj.
Dedam.
Nie dedaj.
Dedam.
Też dedaj. <laughs> Nie no, nie, to.
Dobra, dobra, dobra. Jest.
Yeah.
Jest.
Yeah.
Je, nie.
Yeah.
Jest! Jest! Ja wiem. Po pięćdziesięciu ponad próbach. Jest!
Yeah. Zajęło nam to dziewiąt, za dziewiątą próbą. Wow.
Chłopie, dziesięć, sześćdziesiąt siedem prób, chłopie. Nie.
<laughs> Six, nowe rzeczy, jest sobie kilo Hellstone nowe ite. Wow.
Dobra, mamy kilofik. That's nice.
Dobra, idziemy chyba teraz po Hellstone.
Tu, tutaj masz, tu. Czekaj, o tu, tu, tu. Proszę państwa, Instawator. Dawaj, stawaj.
Uwaga, uwaga.
Stawaj! Ile mają tu H P te?
Co? Ja kupiłem obsidian, chłopie. Obsidian kupiłem za trzy złota i mogę sprzedać za trzydzieści, chłopie, silvera.
<laughs> No. <laughs> Stonks.
Nie no, nie zrobimy tego.
Chłopie, wyście tu golda, chłopie, wypadło. Co jest?
Uwaga, jest! Jest!
Co jest?
Jest, obsidian się zrobił.
Oh, that's crazy. Not gonna lie. <laughs> Idź po piec. Ja kopię i to pieca. I to.
I do pieca. I do pieca.
No mój kolega to na lekcji opie mówi cały czas opie, ja nie wiem. Przez dwie godziny tak mówił. Patrzy na mnie taki kilo opie.
Pozdro dla kolegi. Chyba... Chyba mi starczy Hellstone, ale nie wiem. Dobra, starczy, mam, sto...
Ja mam dwa jak tak mówię.
mam sto dwa Hellstone. That's crazy.
O.
I secik. Raz. Dwa. Trzy. No i banger. I chłopie, panato. Teraz to dopiero są.
Co teraz?
Eee, możemy chłopie zemstę na Queen Bee, nie?
Nie, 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 po hardmodzie, po hardmodzie, po hardmodzie.
Nie, idziemy do Queen Bee, jedna próba.
Bo nam mam jednak. O.
Zemsta! Zemsta.
Zemsta będzie słodka.
Eee. Co, dawaj, respią.
Dobra, shut the fuck up. Idzie, idzie agresywna. Kurde.
Spokojnie.
Ale leć.
Seti, seti, co?
Ojej.
Pamiętaj. Luźna guma.
Luz. Na platformę się nie da wskoczyć, obiekt.
Sklikowałem.
Co to stawiał?
Ty.
A.
Poczekaj, teraz mam na ciebie agro. Już na mnie.
Mam dwubiegunowość, opie.
Ło!
Mogę się uleczyć?
Mm, daj, idź, idź, no szybko, szybko. No szybko idź. No idź, no idź, no.
Spokojnie, jak będziesz ginął, to mów.
Ona szybka.
<laughs> Co ty robisz, no?
O!
Co ty robisz?
Jestem lepszy.
My to zgniemy, opie, my to zrestorizujemy to.
Spokojnie. Jest. Nie, nie. Nie. Six, seven.
<laughs> Nie. No nie, no nie.
Nie!
No nie!
Nie, no proszę, skocz tam do góry, na dół, do góry, do góry.
No nie!
Nie. Dobra, to teraz Skeletron, nie? Nie?
No.
No.
<laughs> Duża arena.
Co to jest? Tylko... O dobra, już jest noc. To możesz ten. Możesz go spawningować. Dobra. Dawaj. To jest ten cały Skeletron?
First try robimy, first try.
Co to na pewno. Woo!
A nie mamy złego damage'a chyba na teren. Podejrzewam dobrze. Dobrze jest. Boksowałem mi opie. Zrobił mi opie gangbang.
Ja to full boxuje szkielet.
Nie. Do ścianki mnie doprowadził. Sytuacja podbramkowa była. Oj, oj, oj.
Bakaman.
O. Ja to...
Hitler.
Ulecz się, mówię.
Idę.
A znowu mnie fullboxował. Fullboxował mnie. Ginę, no ginę!
Dobra, druga próba.
O.
Dawaj, raz go.
No nie ma go tu. Nie ma go. Ej.
Gdzie, gdzie jest Didibla?
Uciekł.
Where is, gdzie jest ziomek?
Halo.
Gdzie go poszukasz? Może tutaj jest. Halo! Proszę pana.
Nie.
Proszę pana. Proszę pana.
No.
A!